Ludzi od wieków fascynuje wiele zagadek świata. Jedną z nich jest bez wątpienia kosmos i jego niezwykła potęga i wielkość, która może kryć coś, co nie śniło nam się nawet w marzeniach. Czy jednak warto zajmować się kosmosem, gdy nie odkryliśmy w pełni planety, na której od dawna żyjemy? Morza i oceany należą do najbardziej niezbadanych obszarów na Ziemi, którymi jednak z wielu powodów za bardzo się nie interesujemy, sądząc, że skoro są tak blisko nas, to z pewnością nie ma w nich nic interesującego czy szczególnie pasjonującego. Tymczasem przekazy o istnieniu dziwnych i tajemniczych istot morskich odnajdujemy nie tylko w legendach, mitach czy Biblii, ale nawet w historii. Rybacy często zdawali relacje ze spotkań z niebezpiecznymi istotami, których potęga pozwalała na niszczenie statków czy nawet wprawianie ludzi w trans. Tym razem ocean u wybrzeży Nowej Zelandii wyrzucił na brzeg kolejną zagadkę, a mianowicie ogromny obiekt, który wiele osób określiło jako potwora morskiego. Ile w tym prawdy? Kto wie, obiekt oblepiony jest sporą ilością ślimaków czy wodorostów, więc tak naprawdę ciężko stwierdzić, czym on właściwie jest. Sceptycy przychylają się bardziej ku opinii, że jest to martwy wieloryb lub ogromny kawałek drewna, choć nie brakuje i teorii, że może to być prawdziwa istota, która nie została jeszcze odkryta przez naukę. A wy co sądzicie o obiekcie? Zachęcamy do lajkowania filmiku i subskrybowania naszego kanału.